Jesteście gotowi? Witam serdecznie. Jerzy Owsiak, Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy.
I Bartosz Chodor-Chodorowski.
Także Fundacja Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Szanowni Państwo, będziemy z Wami od tej niedzieli aż do tej niedzieli, która będzie dniem finałowym, czyli dwudziestego piątego dnia stycznia, trzydziesty czwarty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy pod P G E Narodowo, skąd będziemy em, przekazywali Wam wiadomości i cały przebieg finału. Wszystko gotowe?
Wszystko gotowe, studio gotowe. Zapraszamy Was do studia w niedzielę, ale do samej strefy już od soboty, ponieważ tam się będzie działo naprawdę bardzo dużo.
Po raz dwudziesty będziemy biegali, czyli bieg Policz się z cukrzycą, medal na szyi, także piękna nasza koszulka. Biegamy analogowo w Warszawie i biegamy wirtualnie na całym świecie. Są jeszcze pakiety, bądźcie razem ze mną, bo jest to bardzo ważny bieg, a ja tylko powiem, żeby gdybyśmy mieli Chodor wystartować z finałem nawet dzisiaj, to sto dwadzieścia tysięcy wolontariuszy w Polsce i na całym świecie gotowi do akcji. dwieście trzydzieści tysięcy bardzo pięknych, kolorowych puszek. Także czterdzieści milionów osiem tysięcy.
I osiem tysięcy.
osiem tysięcy serduszek, które nie śmiecą, które się rozjeżdżają po całym świecie, także są już gotowe. I billboardy w całym kraju, a my będziemy mówili o gastroenterologii dziecięcej.
Te billboardy faktycznie będą w całym kraj, kraju, zobaczcie, ale tutaj mamy też przykład tego, jak te grafiki funkcjonują w naszej rzeczywistości, bo między innymi za sprawą projektu Jurka możecie zdobyć coś takiego.
Po raz dziewiąty mBank wydaje naszą kartę. To jest taka karta projektowana przez nas, przez nasz dział graficzny. Posiadanie także tej karty pomaga realizować e, nasz finał, a więc pomaga dzieciom, a więc leczyć chore przewody pokarmowe i mówimy zdrowe brzuszki naszych e, dzieci. Możecie brać udział w licytacjach. Gdzieś tu widziałem piękny czerwony samochód. Chodor jest, pokaż ten czerwony samochód, czyli, e, szanowni państwo, sztuka więzienna. E, bardzo dziękujemy wszystkim osadzonym, którzy także wspierają orkiestrę swoimi wpłatami, są razem z nami. Czy przyszła koszulka?
Przyszła koszulka dosłownie w ostatniej chwili.
Chodźcie zobaczyć.
Koszulka jest niesamowita. Słuchajcie, tu się tak dużo dzieje, że wszystko jest w wielkim ruchu. A to jest koszulka Roberta Lewandowskiego, podpisanego z autografem, który...
Strzelił gola w Mistrzostwach Hiszpanii, a więc taka mistrzowska koszulka. Bardzo dziękujemy, Robert, że dostarczyłeś, że przekazałeś, że jest razem z nami. W ogóle będziemy mu-, mówili o przepięknych e, przedmiotach, które będą licytowane. Wchodźcie na nasze strony wosp kropka org kropka p l, e, bądźcie razem z nami, zaglądajcie do nas. Jutro kolejny pakiet bardzo dobrych wiadomości.
Do zobaczenia jutro. Cześć, siema.
Do, do zobaczenia jutro, to mówiłem ja, prezes.